Brum, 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 brum. Kupiłem se niedawno wypas furę. Muszę dokończyć walkę z tamtym typkiem. Zrobię napad na łóżko. Tak, wchodzę. Wszyscy do ziemi, to jest napad. O, ty też. Ej, policja. Piu, piu, piu. Au, au, au. Dawać forsę. Skrzynia jest na górze. Jak mam wejść na górę? Gadaj. No, musisz się wspiąć na pewno. A jak się wspiąć? A jak się wspinasz? O tak. Ui. To tak się masz wspiąć, dobra. Dzięki za podpowiedź. Proszę. O, jest skrzynia skarbów. Tymczasem, gdy policjanci jedli pączki. Do wszystkich patroli. Napad na łóżko. Powtarzam, napad na łóżko. Dobra, przyjmujemy. Jedziemy. Dobra, jesteśmy przygotowani. Powtarzam, jesteśmy przygotowani. Dobra. Chodzimy za 3, 4. Wchodzimy! Policja na ziemię! Wszyscy na ziemię! Policja! Policja! Dobra, my też wchodzimy. Policja! Na pozycję, na pozycję! Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Piu, piu, piu. Au, oberwałem. A! Potrzebne wsparcie, powtarzam, potrzebne wsparcie. Piu, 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 piu. A! Nic ci nie jest. Zbychu, nic ci nie jest. Zobaczymy się, wiesz gdzie. Tak, wiem. Dobra. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Piu, au, też dostałem.
Piu, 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 piu. Ha, siu, siu, siu. Nie trafiłeś. Piu, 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 piu. Ha. Unik. Pff. Pff, headshot. Dobra. Wszyscy żyją. Ja tak. A masz. Dobra, żyjesz. Ty żyjesz, żyjesz. Ty też żyjesz. Ja też jeszcze żyję. O nie, jesteśmy zgubieni. Tyś, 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 tyś. Au, dostałem. Ej. Dobra, wchodzimy. Piu, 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 piu. Piu, piu, piu. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. A, dostałem. Dobra, tyś. Ej. Pomóż. Dobra, masz niewidzialną apteczkę. Siu, o, dzięki. Wszyscy żyją? Ja żyję. Ja też żyję, ja też, ja też. Ja też.